No to dojechałam już do tego sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia chyba, z tego co kojarzę. Teraz tylko się tutaj wdrapać po tych schodach, nie? Jak zwykle. Zawsze pod górze. Zawsze pod górę. Dlaczego te kościoły stoją tak na górze? Ej, tu jest ławka, może by tu usiadł. Nie no, ale mam ochotę tam wejść. Chciałabym jeszcze pieczątkę. No jest to. Jest to Bazylika Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, a tu jest Matka Boża Pocieszenia. Tutaj są Salezjanie tak w ogóle. Przynajmniej jest taka informacja, nie? Tam na dole, o tam są ogromne schody, po których się wspięłam, dźwigając trochę rower. A tu jest normalny wjazd. No i uciekła mi wiewiórka. Jej, wiewióreczko mała. O, ona tam ma jedzonko na pewno. No zwiała mi, ojejku, na sam szczyt idzie, skubana. No dobra, niech sobie idzie. Idę sobie nogami, bo Salezjanin powiedział, że tutaj rowerem nie można. No oszalał. Jak nie można? Przecież normalnie jest przejezdne. O co chodzi? No nic. Tak powiedział, to tak zrobię. Także nogami, nie? No. Przy rowerku. Ajajajajaj. Ale pieczątkę dostałam dużą. O, na pół paszportu. O taką wielką, kurczę. Jejku, prawie całą stronę zajmuje.
Tutaj jest.
Święty Jan Bosko. Jak ja go lubię, mówię wam. Jeszcze chyba nigdy nie widziałam pomnika świętego Jana Bosko. Pierwszy raz w życiu. Ale wiecie co, ja muszę zaraz wracać, bo dostałam telefon z mojego noclegu. O, pięknie to wygląda. On, to znaczy, pięknie wygląda z dziećmi. Co z noclegu? Że do 22 muszę się wyrobić. Także jadę, jadę, bo trochę przede mną.